Cześć, witam wszystkich, Daniel z tej strony. Dzisiaj zrobimy komentowanie mojej własnej gierki na solo, w której było dosyć sporo fajnych decyzji, o których mogę powiedzieć, żebyście wy mogli poprawić swój gameplay. Można powiedzieć, że to był idealny win lub prawie idealny win, bo zawsze można zrobić coś lepiej lub zawsze można zwrócić na coś uwagę lepiej, ale wiadomo, że w ferworze walki lub w danej sytuacji możesz myśleć o czymś innym, nie zwracać uwagi na to, co druga osoba by zauważyła. Mimo wszystko będziemy komentować mój gameplay, zobaczymy, jakie decyzje podejmowałem i zobaczymy, jak to wszystko mi wyszło. Więc po prostu poleci ten gameplay, a w międzyczasie będę wam mówił, dlaczego podejmuję dane decyzje, czy miałem fuksa wygrywając daną walkę, trata, tata, wiadomo, o co chodzi. Więc tutaj jest początek gry, wiadomo, takie stałe lutowanie, jak to na początku gry jest. Mam 800 i zbieram po prostu na loadout 8000 na solówkach. Bardzo fajnie.
Boże, mam dwie pompy.
Natomiast, no nie wiem, czy mi się podoba to, że na czwórkach jest za 20 tysięcy. No, mi się podobało to, że Warzone 1 było wszystko za 10 tysięcy i było spoko, ale mimo wszystko szukam broni i szukam po prostu pieniędzy na loadout, bo to jest mój priorytet.
I sygnał, ja.
Zazwyczaj po prostu kupuję loadout samemu. Tutaj mamy po prostu standardowe lutowanie. Ja wiem, że jedna osoba gdzieś tam niedaleko mnie wylądowała, ale na razie się jakoś za bardzo nie przejmuję. Po prostu szukam odpowiednich broni dla mnie.
Gdzie?
Okej, znalazłem kamizelkę ducha. To jest kamizelka ducha lub kamizelka podwójnych kewów. To jest to, co najbardziej jest dla mnie pożądane na solo. Na duo kłady, trójki to kamizelka medyczna też jest spoko.
Gdzie tu jest wejście na dach? Pytanie do samochodu.
Kamizelki z perspektywą nie biorę, bo sam gram po prostu perspektywę. Czyli taki atut, który pozwala mi dostrzec osoby, które grają ducha, które mają perk ducha, ja po prostu mam ten atut i po prostu widzę te osoby, chyba że mają też kamizelkę ducha, no to wtedy tych osób widać.
Jest ten kąt BSP, bo mnie to drażni. Ale tam wziąłeś sklep, ta?
No i wiem, że rzucił sklep z tamtej strony, więc z tamtej strony się też rozglądam, zobaczymy, gdzie on jest.
W takim razie gdzie jest?
Mamy już 8,5 tysiąca, więc już mam na loadout. I po prostu w momencie, kiedy mam loadout, ja tylko palę BSP i wiem, gdzie jest większość osób, tym się nie przejmuję. Kiedyś jak grałem solo, najczęściej grałem alarm, ale teraz najbardziej perspektywa. Już ducha praktycznie w ogóle nie gram.
Okej.
Tu mam jednego pacjenta, od razu sobie go zaznaczyłem.
Mam wrażenie, że ta gra mi gubi FPS-y.
O kurde, ale zjebałem.
O, musiałem odpuścić,
Żartuję, że tutaj random jeszcze jest.
Musiałem odpuścić tą walkę. W momencie, kiedy poczułem, że ktoś do mnie strzela, od razu odpuściłem tą walkę, nie pchałem się na tamtego, było bez sensu, mógłbym zginąć, byłem bardzo obity, nie miałem życia. On wystarczy, żeby leżał, wcelowałby się i już by było po mnie. Więc teraz kreuję dystans między nimi, wiem, że tamten typ jest na tym ostatnim budynku i wiem, że tutaj jest jeszcze jeden koleś, tutaj, o ile dobrze pamiętam, to był słaby strzał, nie trafiłem. Jeszcze jeden się pojawił. O. I tutaj niestety miałem ammo, powinienem szybciej się wycofać, kiedy nie miałem ammo. No. No. Dobra, odpuszczę pewnie walkę.
No ja...
No.
Aha!
No.
Ja pierdzielę, czemu jest opóźnienie między tymi kewami a tym?
No tutaj się akurat też zdenerwowałem, że mimo, że byłem, widzieliście, że byłem za tym, byłem już za coverem, byłem już za tą metalowym czymś, to mimo wszystko on mnie trafiał, bo wiadomo, że serwery mają tak słaby tick rate, że no niestety nie jest to nigdy czas rzeczywisty, tylko jest spore opóźnienie.
Czoła bym. Pozycję.
On widzi inną rzecz, on mnie widzi wcześniej niż... Wiecie, o co chodzi. Tak bardzo często ginę.
Skąd ty się tu wziąłeś?
Tak swoją drogą, to znaczy, że teraz jak patrzę na ekran na OBS-ie, to mam płynniejszy obraz niż ten, który widzę tutaj na tym monitorze, który mi odtwarza w Windows Media Player.
Jest.
Trochę ciekawe. Dobra, go knokowałem, nie ryzykuję, od razu puszczam na niego nalot, nie będę marnował czasu, żeby go dobić.
Łapie nalot. Się dobija na przykład.
On pewnie i tak by się podniósł, nalot go na szczęście dobije.
Szczęście. Nie wiem, litry gdzieś, a nie.
No ale wiem, że snajper bije z tej strony, jak widzieliście, tutaj jest takie oznaczenie, tak?
Tam dokładnie.
To wiem, że z tej strony do mnie ktoś strzelał. I słyszę kogoś na mnie.
The fuck is this noise? O kurwa mać.
Mocno mnie zbił, od razu odpuściłem walkę. To jest to. Warto mieć tą umiejętność odpuszczania walki, kiedy wiesz, że jesteś w przegranej pozycji. Wiele osób na siłę walczy. Ja wiem, że czasami się to udaje, czasami się nie udaje. Wiedząc o tym, jakie te serwery są i tak dalej, warto po prostu czasami wiedzieć, kiedy odpuścić walkę, kiedy masz za mało życia, kiedy ktoś ma lepszą pozycję i lepszą sytuację od ciebie.
Mogę zaznaczyć bandy? Co jest grane?
Teraz miałem alarm, dostałem alarm, że ktoś na mnie patrzy z prawej strony, więc od razu skręciłem na lewo, żeby się schować. Teraz tak, ja wiem, że nie mam kewów, więc szukam kewlarów, żeby mieć full życia. U góry słyszę skrzynki, nie trafię tu. Tak myślałem. On mi się później schował i wydaje mi się, że nawet nie podejmowałem już z nim walki, bo nie chciałem na niego marnować czasu. Widziałem, że strefa już mnie goni. Mam tylko białą maskę. Chcę jak najszybciej kupić dropa i ewakuować się z tej lokalizacji, bo tutaj jestem dosyć długo, więc trzeba stąd uciekać.
Ale dropa mi dało. Czemu dropa mi dało tam? Ale lipa.
Dobra, tu kupuję dropa szybko, skrzynkę z kewami.
Mogę wstać?
I widzicie, alarm mnie uratował, widzicie? Tyk. Teraz zrobiłem takiego zwanego snake'a, postrzelałem troszeczkę, odpuściłem, schowałem się, wychyliłem znowu, czyli go troszeczkę zmyliłem. No i przegrał. To jest dobra umiejętność do nabicia, tak zwany snake, kładzenie się, wstawanie, kładzenie się, wstawanie. To można robić na padach, można robić na myszy i klawiaturze. Bardzo to pomaga w walce, kiedy macie jakiś cover. To jest ten gościu, który był właśnie na tym budynku. Dobra, bez marnowania czasu, maseczkę już mam. Chciałem wziąć jego Lachmana na wszelki wypadek, gdyby jeszcze się okazała jakaś lub nadarzyła jakaś walka na blisko. I teraz szybko lecę na drona. Mam maskę, więc się nie przejmuję tym, że trochę wejdę w gaz. Tutaj na szczęście te drony tak szybko nie uciekają jak wcześniej. Teraz biorę drona ze spokojem i lecę po prostu do strefy, żeby rzucić sobie ten loadout. No i z tego mam miejsca po prostu kontynuować grę. Wiadomo, że mógłbym zacząć grę troszeczkę głębiej w strefie, aby nie uciekać przed strefą, ale tutaj tak naprawdę nie było żadnego problemu. Nie miałem tutaj żadnego fuksa, miałem trzy osoby tak naprawdę w tej lokalizacji, wszystkie te trzy osoby tak naprawdę padły. Wygrałem każdą walkę. W niektórych momentach odpuszczałem tę walkę, kiedy byłem w niekorzystnej sytuacji. No i później tak zwane resetowałem tą walkę, czyli od nowa po prostu z nimi prowadziłem już na nowo, jak miałem życie, z innej pozycji, w innej sytuacji oraz w sytuacji, kiedy ja miałem większą korzyść. To jest niesamowite, że ja na ekranie nagrywania widzę tą grę płynniej. To jest niesamowite.
No zobaczymy. Na razie muszę wygrywać.
Sobie analizuję.
Ten MX9, czy jak to się nazywa, nie jest na tyle mocny, żeby tym grać. Ma nadal za mały magazynek.
No, MX9 dostał buffa, mówię tutaj na czacie, że MX9 dostał buffa, jest wzmocniony jest ok, ale ma za mały magazynek nadal.
Jest za słabe jak na taki duży magazynek.
Więc musiałby być mocniejszy, żeby mieć tak mały magazynek, ale jakby był mocniejszy, byłby sporym problemem. Self skrzynka z kewami.
Tutaj jakby mi ten monitor gubi klatki w ciasnych pomieszczeniach. Mam nadzieję, że na filmie będzie wszystko w porządku. Okej, spaliłem BSP i momentami ktoś na mnie...
Oh shit.
Nie wiem, tutaj miałem szczęście, że on się dobrze we mnie nie wcelował. Nie wiedziałem o nim, on ma ducha, więc widzicie, mam perspektywę i dzięki temu wiem, gdzie on jest. On myślał, że ja pobiegłem z drugiej strony, nie gonił mnie, znaczy na całe szczęście, on jakby nawet jakby mnie gonił, to byłem wystarczająco uleczony, żeby podjąć z nim walkę. Miałem dwa kewy, to wystarczająco dużo jest, żeby potencjalnie móc wygrać walkę później. No mam już kamizelkę ducha, więc to jest mi niepotrzebne.
Polaczkowo.
Teraz widzę na BSP i widzicie, co ja robię. To jest pierwsza wskazówka, którą mogę wam dać. Kiedy puszczacie BSP i widzicie, BSP się skończyło, ale ja zaznaczyłem sobie live markiem, gdzie była ostatnia osoba, która mnie interesuje. Więc dzięki temu ja pamiętam, że on wybiega z tamtej strony. No bo bądźmy szczerzy, możemy zapomnieć, z której strony widzieliśmy. Wiedziałem, że jest jeden na Polaczkowie, tak zwana lokalizacja Polaczkowo tutaj macie. Dlaczego? Bo na początkach Warzone 2 dużo Polaków tam latało, jakiś Kowalski 8-9, tak Kwaśniewski 6-8, po prostu to wszyscy nazwali po prostu jednogłośnie Polaczkowo. Ktoś to wymyślił, jakoś to się przyjęło i tyle. Więc wiedziałem, że on tam jest, dałem sobie live mark, no i w tamtą stronę po prostu się kierowałem i teraz po prostu odpuściłem na rzecz lutowania.
No widzicie to? Tą poświatę? Tego nie powinno być.
Jeżeli mam okazję zagarnąć trochę siana, to jakby kolekcjonuję to siano, bo ponownie jak idę na sklep, ja tam od razu kupuję dwa razy BSP. Jedno palę, drugie biorę do kieszeni, żeby nie interesowała mnie aż tak agresywna gra w tym momencie, z tego względu też, bo niestety no, jest tylko 100 graczy, a nie 150, więc grać agresywnie na 100 graczy to czasami się odechciewa. Tutaj mam jedno BSP, wystarczy podnieść. Teraz kieruję się na sklep. Mam jednego pacjenta na plecach. Wiem, że on jest na tym podwyższeniu, więc tylko czekam na niego. Czekam tylko, aż się wychyli. On puścił ten zwiat. Od razu się schowałem. Tyk. Wiecie, co zrobiłem? Puściłem ten, rozwaliłem ten zwiat i od razu się schowałem w momencie, kiedy ładowałem na kolejną broń. Od razu, żeby, wiadomo, zresetować walkę, żeby ładować kolejny nabój. Więc to są takie małe decyzje, które podejmuję, które jakby sprawiają, że ryzyko w czasie walki jest mniejsze. Zawsze, jeżeli mamy okazję, próbujemy złapać jakiś cover, jakąś osłonę. Ja w momencie, kiedy tutaj ładowałem kolejny nabój, no to po prostu złapałem osłonę. Ale widzicie, też nie puszuję go na siłę. Tak? Powaliłem go, on się podniósł, trudno, nie puszuję go na siłę. Też mi zależy na tym, żeby wygrać, bo chciałem zrobić po prostu solo nuka, kontrakt. I widziałem to, widzicie? Wyczekałem go po prostu, wyczekałem go. On idzie z tej strony. Jeden strzał, nie trafiłem dobrze, drugi nade. Jest bez kewów i teraz go szukam. Puścił smoka, mądrze. Teraz nasłuchuję.
Nie trafiłem go niestety. I tutaj jest błąd, który popełniłem. To jest błąd, który tak naprawdę nie powinienem nazwać idealna gra, ale jakoś z tego wyszedłem. Widzicie, gaz mnie goni. Mam tylko białą maskę, nie powinienem wchodzić teraz, nie powinienem za dużo czasu na niego marnuję.
Nie wiem, gdzie on jest.
Tak, on już dawno mógł wejść do góry. Ja mimo wszystko, że ja sobie z tym poradzę, z tym gazem, tylko że tutaj podjąłem większy...
No kurde, no właśnie, mieli to wyłączyć.
No właśnie.
Mieli wyłączyć zakładanie maski, tą animację zjebaną.
No, ta animacja maski i sprawiła, że zwolniłem, ale nie zginę, wszystko jest w porządku.
Zginę przez to. No niedobrze.
Zdążę ze spokojem sobie przejść do strefy.
Wielka szkoda. Animacja maski, kurde, mnie zabiła.
Tutaj na spokojnie, nie da rady.
Nie wiem, czy zdążę.
Znaczy, ze spokojem dam radę. Problem w tym, że podjąłem zbyt duże ryzyko, większe niż było to potrzebne.
Jest, biegnij.
Puściłem sobie smoka na wszelki wypadek, bo ten gościu gdzieś dalej jest. Więc to był mój błąd tego meczu. Że miałem szczęście, że akurat nikogo tutaj nie było. I jeżeli miałbym rotować, to nie powinienem rotować na zaje, powinienem rotować może do prawej, żeby po prostu tam puścić spadochron. Tutaj jakiś pacjent się z LTV-ka wykluł, więc od razu mamy walkę z nim. I tutaj już było ego. Tu już było ego, tu już było ego, tu już było ego.
Ty.
Tu już była walka snajperów i tu było ego. Jakby mnie powalił, to bym się podniósł. Miałem self-reza i miałem pistolet do samoreanimacji. Nawet gdybym miał tego airstrike'a, to bym nie miał problemu.
Ego? Ha, trafiłem go.
Więc tutaj tak naprawdę ryzyko było nikłe. Walczyłem z nim od razu. Wiadomo, że mogłem się schować, skewować, ale też on by mógł to samo zrobić. I to było ryzyko, to było ego chal tak zwane, czyli na ego poleciałem, no i wygrałem tą walkę, nie? Mógłbym przegrać oczywiście, jakby trafił. Tutaj go wyczekałem, pup, headshot, go sobie dobiję i lecimy dalej. Mam sklep, mam 12 tysięcy i zobaczycie, kupuję dwa razy BSP. Papa, jeden ten, jeden mam w plecaku, sprawdzam, czy mam w plecaku. I od razu rotujemy, nie marnuję czasu na sejfy. Mam sklep do rzucania, mam self-reza, mam jednego kewa, mógłbym kupić kewy, ale jeden kew na razie mi wystarczy. Wolę mieć informację, bo mam już, nie mam, to nie tak, że nie mam życia. Jakbym nie miał życia, to bym kupił kewy, ale mam full życia plus jednego kewa dodatkowo. Więc wolę mieć informację, gdzie oni są. Teraz zobaczycie, co zrobiłem. Cofnę wam, żeby przeanalizować to, co zrobiłem, żebyście wiedzieli. Nie, bo zgubiłem myszkę. O. Delikatnie cofnę, żebyście wiedzieli, co ja zrobiłem w tym momencie. Patrzcie, patrzyłem na minimapę, tak? Na mapę. Wiem, że tutaj jest ten koleś. Teraz mógłbym przejść tu i go szukać. Ale zanim go znajdziemy, czasami nam się pomyli, szukamy go z tej strony zamiast dokładnie z tej strony. Więc ja, co zrobiłem w tym momencie? Ja sobie go zaznaczyłem, że muszę z tej strony patrzeć. Więc w momencie, kiedy wyszedłem na pozycję, żeby go widzieć, miałem zaznaczone, gdzie go szukać. No i w tej sytuacji mogłem po prostu na niego. Oczywiście nic mi to nie dało, bo go ostatecznie nie trafiłem. Ale w tej sytuacji nie muszę go szukać. I często też tak robię, że w momencie, kiedy ktoś jest na mapie, tak? Ja sobie zaznaczam, w którym miejscu on jest i wtedy w to miejsce celuję.
I mamy tutaj drugą wskazówkę, którą mogę wam dać. Albo po prostu zaznaczacie sobie na mapie life marki albo zwykły mark, żeby pamiętać, gdzie kto był, jak ci się BSP skończy wam.
Na penisie jest to, tak?
Albo po prostu zaznaczacie sobie po to, żeby sprawdzić, gdzie on jest. Trochę za wysoko, czy tam za nisko i akurat się ruszył i stwierdziłem, że dobra, nie będę na niego marnował czasu. Strefa mnie goni. Mały lód na siano, bo to się przyda zaraz na kolejne BSP. Wiem, że mam sklep do rzucania, więc po prostu warto mieć te pieniądze.
Najbliżej typ jest tu i tutaj, bo na jedynce cały czas.
I powiedziałem, najbliżej typ jest tu, od razu sobie zaznaczyłem, bo BSP się skończyło, więc pamiętam, że on jest tutaj z tej strony. Wiem, że tutaj droga jest czysta, małe prawdopodobieństwo jest, że ktoś ma ducha, wiadomo, że może tak być, ja też mam ducha, tą kamizelkę, ale nadal najbardziej się przejmuję tymi osobami, o których wiem. Tutaj elegancko sobie rzuciłem sklep do rzucania, żeby kupić sobie kolejne UAV i znowu mieć informacje, żebym wiedział, co mam robić. Ok. Teraz tak, wiem, że chłop jest naprzeciwko mnie i teraz, jak zobaczcie. On jest w tym domku tutaj. I teraz mogę podnieść. I teraz wiem, że on na mnie nie patrzył, dlatego też ze spokojem sobie wlazłem do góry. Jak zobaczycie, ja mam perspektywę i ta perspektywa daje mi tą umiejętność, jakbym miał zaawansowane BSP, czyli osoby, które nie mają ducha, są takimi kropkami ze strzałkami, które sugerują, w którym kierunku lub mówią nam, w którym kierunku ktoś patrzy. On nie patrzył na mnie, więc ze spokojem mogłem sobie wejść na drabinę. Teraz patrzę, gdzie on jest, raczej go nie trafię nijak, ale jak zaraz powiem, chcę uniknąć sytuacji, w której jakby nie chcę go podchodzić z tej strony, bo wystarczy, że on wyjdzie przed to okno, mnie usłyszy lub spali BSP.
Na mnie nie patrzy, ale on jest tu.
Nie, BSP nie może spalić, bo ja mam ducha, ale coś się stanie, że akurat tutaj spojrzy i w tej sytuacji niestety, no, będę miał problem, tak?
Naprawdę ten mnie najbardziej martwi, bo ja muszę do niego krosować.
Więc o tym mówię, że mnie martwi to, że będę musiał na niego korsować, więc idę sobie po skrzynkę z amunicją, bo chcę mieć więcej smoków i chcę mieć granaty.
Idę po ammo. Kewy muszę wystarczyć. Potrzebuję więcej smoków.
Granaty często mam do dobijania, granaty mi najczęściej służą. Teraz te smoki, które małem, schowałem sobie do plecaka. Mam 4 kewlary, więc to jest wystarczy.
Dobra, teraz muszę jakoś przebić się przez ten mur do prawej, tylko tu.
Teraz wiem, że on tutaj jest. Idę sobie do prawej, pamiętam, że ktoś jest z prawej też, mojej prawej. Więc ja biegnę do prawej i cały czas obserwuję, czy on nie biegnie czasami. Sprawdziłem, czy on też w oknie nie jest, więc to są te małe rzeczy, które możecie wziąć pod uwagę, widzicie?
Tym wysoki.
Tu cały czas patrzę, cały czas patrzę, nie biegnę przed siebie. Tu sprawdziłem sobie, czy on czasami nie patrzy przez okno, tak? Nie biegnę na pałę, tylko sprawdziłem, czy patrzy przez okno, bo jakbym go zobaczył, to bym od razu reagował na to inaczej. Może bym się skręcił, może bym się zaczął ruszać, bym robił fiflaki, może zacząłbym do niego strzelać. Nie wiem. W każdym razie spojrzałem, czy on tam nie patrzy, nie patrzy, więc biegnę sobie przed siebie i cały czas obserwując tą prawą stronę, gdzie on może być. Teraz kierunek te budynki, te budynki to jest tak zwane power position, czyli jeżeli ktoś wraca ze strefy, cały czas patrzy, widzicie, przed siebie, cały czas spojrzałem, więc wejdę sobie na dach i z tego dachu będę sobie sprawdzał, czy ktoś tutaj idzie i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, jak zagram dalej. Więc to są te małe decyzje, które podejmuję, które no, ostatecznie pomagają mi wygrać później.
Często co widzę u osób, to jest bieganie na pałę przed siebie, nie rozglądanie się, bo wystarczy ten ułamek sekundy. Wiadomo, że jak się rozglądacie i możecie O, teraz patrzcie to. Sprawdzam, czy on tam nie biegnie, bo ja pamiętam, że on tam był. Usłyszałem go, wy go nie usłyszycie, bo będziecie mieli za cicho. Ale jak go usłyszałem, okazało się, że jest pode mną. Headshot i koniec z nim. Nawet nie schodzę na dół, żeby go lutować, bo słyszałem, że snajper do mnie bije. Słyszałem, że idzie to z tamtej strony. Widziałem jego głowę i teraz kolejna rzecz, na którą możecie zwrócić uwagę. Widzicie, co zrobiłem? Ja bym mógł się od razu z nim bić, ale czego to nie zrobiłem? Co najpierw zrobiłem? Najpierw otworzyłem drzwi. Dlaczego? Dlatego, że gdybym przegrał tą walkę, gdyby on mnie powalił, w tym momencie mogę się schować do środka, nawet jakbym dostał nalot. Ja mogę się schować i mogę się podnieść. Wiadomo, że gra jest różna i może mnie ten nalot nawet powalić w środku. Kto wie, no czasami się tak zdarza, ale mimo wszystko otworzyłem sobie drzwi, żeby mieć drogę ucieczki. On się podniósł, skewował, bo miał pewnie złotą maskę. Dobrze zrobił. Nie grał jakby na pałę, nie robił tego zbyt szybko. On się podniósł, skewował, bo miał maskę, miał czas i w tym momencie dopiero zeskoczył i dzięki temu go nie zabiłem, nie powaliłem, jak do niego strzeliłem, bo miał pewnie pełne kewy. I teraz tak, wiem, że ten typ był też z mojej lewej strony. To jeden strzał, cyk, powalony i dobity od razu. Swoją drogą, jeżeli interesuje Was snajpa, która powala na strzał, MC Perczysta, Imperium lub Victus z amunicją zapalającą powalają na strzał. Teraz chcę złapać kolejne power position, tak zwane, czyli najlepsza pozycja, to jest ten wysoki budynek. Teraz słyszę, że on coś tam robi na dole, nasłuchuję, puścił smoka i słyszę, jak on wchodzi po drabinie. Wy tego nie słyszycie, ja to słyszę. Słyszę, jak on wchodzi po drabinie i w tym momencie go znowu wykorzystałem. On mnie nie słyszał, biorę jego skrzynkę z amunicją, biorę jego smoki zamiast amunicji do snajperki, bo mi wystarczy. Biorę maskę i lecimy z powrotem na górę. Teraz też jakby z uwagą na to, że ktoś może być za plecami, bo pamiętam, że tam na BSP ktoś był. Nie wiem, czy ktoś tam jeszcze jest, ale się rozglądam, żeby nie było po prostu kwasu. Że po prostu okazało się, że ktoś ze strefy mi przyszedł, nie? Więc się rozglądam, czekam na niego i szukam go. No się okazało, że jest. Tyk. On mnie zauważył też, zauważył po prostu błysk lunety. Pierwszy go powaliłem i co mówiłem wam, że granat po dobijanie. Po to, żebym nie musiał dalej iść, dobity bez problemu. Mam jeszcze skrzynkę z amunicją. Specjalnie ją kupiłem po to, żeby uzupełnić sobie granaty, jako że nie gram do posażenia, żeby mieć sprawne dłonie, żeby szybciej zmieniać broń z snajpy na moją drugą broń, cokolwiek to może być. To mam sprawne dłonie, bo jeżeli na przykład snajpię i słyszę, ktoś wychodzi mi powiedzmy za pleców, no to szybko mogę zmienić na broń, którą mam na blisko. A jeżeli tego nie mam, no to bardzo długo się po prostu to wyciąga i to są te milisekundy, które mnie mogą kosztować po prostu.
Teraz tak. Snajpa poszła. Wiem, że z tamtej strony. Pytanie gdzie? Ja nie widziałem błysku. Zauważyłem go w oknie. Pup. Dostał. I się schował.
Jeszcze raz.
Teraz ja jestem w lepszej pozycji, bo ja teraz na niego patrzę cały czas. Więc wystarczy, że on się wychyli, dostaję głowę.
Nie piknie.
Ale się nie wychylił. Widziałem, że ktoś tam zeskoczył. Bum. Uratowałem mu życie. Wiem, że tam jest jeszcze jeden. Więc tam cały czas się rozglądam i czekam po prostu. Mam najlepszą pozycję. Nikt mi raczej tutaj nie wejdzie, chyba żebym miał pecha, że na martwej ciszy. Tego niestety nie mogę wiedzieć, że ktoś mi tu wejdzie na martwej ciszy. No to już jest kwestia losowości. Mam bardzo dużo smoków, które mogą się przydać do ewentualnej rotacji. Bo ja naprawdę jak muszę rotować, nie mam... Ktoś ma dobrą pozycję, ja po prostu spamuję smoki, nawet rzucam na niego, żeby po prostu jakoś wyjść z tej sytuacji. Teraz wiem, że strefa przeszła na prawo i kawałek tej strefy jest na tym wysokim budynku po prawej. Więc ten budynek jest mój. Ja sobie ze spokojem zeskoczę z tego budynku tam, ale czekam. Jeszcze nie muszę nigdzie skakać. Jeszcze obserwuję. Strefa jeszcze nie idzie.
O kurde.
Wiem, że ktoś w moim budynku jest. Bum. Lecimy. Tak mi się wydaje, bo słyszałem chyba drzwi. Teraz wiem, że oni się tu strzelają. Było audio, więc obserwuję. I teraz co ja robię? Teraz taka mała sugestia. Widzicie? Ja wiem, że oni tam są. Ja nie robię tak zwanego overpicka. Overpeek to znaczy, że teraz mam tak zwanego head glitcha, czyli tylko moja głowa wystaje i tak naprawdę tylko moja broń. Nie? Więc jakby nie mam wizji na tych na dole, oni też nie mają wizji na mnie, mam wizję tutaj, ciężko mnie trafić. Teraz overpeekowanie to jest wychodzenie poza swoją osłonę. Czasami jest to konieczne, czasami jest to niekonieczne. Ja widzieliście, wchodzę, schodzę, wchodzę, schodzę. Nie wysuwam się za bardzo, zbyt długo na strzały na mojego wroga, no bo nie wiem, kto na mnie patrzy, może ktoś na mnie patrzy z prawej, lewej, bla, bla, bla. Więc po prostu wchodzę, wychodzę, teraz widzę, że ktoś jest, bum, jeden strzał, mam dwa granaty, które użyję po prostu do dobicia, do widzenia. I wiem, że tam jest jeszcze jeden, bo on się z kimś strzelał. Okazjonalnie patrzę na plecy, czy muszę się jeszcze martwić, muszę powoli się martwić tymi plecami. Teraz wiem, że ten chłop ma tarczę. On może być wielkim problemem. Cały czas sprawdzam i jedna sugestia, cały czas sprawdzam, ile jest wrogów, bo jak jest trzech wrogów, więc wiem, że jeden musi być gdzieś z mojej strony, z lewej, nie wiadomo co. Zamykam drzwi, żeby mieć audio, jak ktoś wyjdzie. Ja mam nade'a i chcę wyeliminować tego typa z tarczą, bo on może mieć problemem. Tyk, on ma 0 praktycznie. Dostałem audio, że ktoś go zabił z pleców. Easy frag dla mnie. Cyk. No nie trafiłem, wyciągam od razu moją broń. I wygrałem tę gierkę. Czyli trzymałem cały czas high ground, trzymałem cały czas pozycję. I tym sposobem wygrałem grę. Dzięki tym decyzjom mniejszym czy większym, które podejmowałem. Wygrywałem walki, które podejmowałem. Byłem precyzyjny ze snajpy, tak jak było to konieczne. Wiadomo, czasem nie trafiałem, ale nikt nie trafia wszystkich strzałów.
No i gierka wygrana i właśnie tym sposobem na streamach wygrywam co drugą grę, trzy gry pod rząd, obojętnie grając solo przykładowo. Więc mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie więcej takich omówienia mojego gameplaya, gdzie wam tłumaczę co i jak robię i czemu, to dajcie mi znać w komentarzach. Oprócz komentowania randomów zrobię też komentowanie własnych gameplay, żebym wam tłumaczył co i jak robię. Wiadomo, żebyście mogli z tego wyciągnąć jakieś wnioski. Ja wiadomo, nie jestem najlepszym graczem na świecie. Pracuję nad tym, żeby być, ale też sądzę, że parę dobrych decyzji podejmuję i czasami dobre strzały też mam. Więc to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że film się podoba. Zostawcie tu łapeczki w górę, komentarze, suby, jeżeli jesteście tu nowi i widzimy się na live streamach oraz w nowych filmach na tym kanale. Trzymajcie się, do zobaczenia.